Dzień dobry, jeszcze raz z Kurowa, z Miodowej Biesiady, razem z panem dyrektorem Grzegorzem Piekarskim, dyrektorem Narwiańskiego Parku Narodowego. Panie dyrektorze, dziękuję serdecznie za zaproszenie. Bardzo fajna impreza, bardzo fajne miejsce. To już 25. impreza. Skąd taki pomysł, skąd kultywowanie tej tradycji?
Tak, 25. raz spotykamy się w Narwiańskim Parku Narodowym na Biesiadzie Miodowej w Kurowie. Pierwsza biesiada miodowa w Kurowie, 2000 rok. Pomysł na docenienie pracy pszczelarzy, tego co robią, ciężkiej pracy. Pomysł pierwszego dyrektora Narwiańskiego Parku Narodowego, pana Bogusława Deptuły, który też był pszczelarzem i chciał zrobić coś dla pszczelarzy, żeby docenić pracę, tak? Bo to nie chodzi o sprzedaż miodu jako taką, tylko żeby docenić pracę pszczelarzy. My przez te 2 dni biesiady miodowej, bo to jest zawsze tradycyjnie ostatni weekend sierpnia, sobota, niedziela, biesiada miodowa w Kurowie. 2 dni próbujemy docenić, żeby pszczelarze poczuli się docenieni. Wybieramy najlepszy miód w ocenie jury, najlepszy miód w ocenie publiczności, najlepszy produkt regionalny na miodzie, więc to jest wszystko doceniane.
O, produkt regionalny również na miodzie.
Tak, dodatkowo oczywiście za to wszystko wręczamy nagrody, pierwsze, drugie, trzecie miejsce w kategoriach jurorzy, publiczność, więc to wszystko jakby docenienie tego, co miodziarze robią.
O kurczę, fajnie, super. No to, co ja zauważyłem, to co mi się rzuciło w oczy, to po pierwsze, że to państwo jesteście głównym organizatorem tej imprezy i tutaj apel chyba do wszystkich organizacji pszczelarskich, żeby was wspierali i kibicowali. To jest pierwsza sprawa. Faktycznie impreza dwudniowa, dużo wystawców miodu, ale też no, ludzie zaangażowani, trwający konkurs, co udało się mi zobaczyć i wziąć w nim udział. Zagłosowałem na swojego faworyta. Jestem ciekaw, czy wygra. Fajna strefa dla dzieci, prawda? Do tego strefa wykładowa, taki no można powiedzieć pełen pakiet dla rodziny na weekend.
Tak, oprócz miodu mamy rzemiosło, staramy się, żeby to wszystko regionalne było kultywowane, plus występy zespołów regionalnych, plus strefa dla dzieci. Dzisiaj jest troszkę mniejsza, był teatr, są wykłady odnośnie borsuka w altanie w wiacie na polu biwakowym. Jutro mamy wszystkie parki narodowe podlaskie, mamy to szczęście, że mamy 4 parki narodowe, więc mamy strefę parków narodowych, 4 parki narodowe, Wigierski, Białowieski, Biebrzański i Narwiański, mają swoje namioty edukacyjne, konkurs dla dzieci, chodzimy po wszystkich parkach narodowych, poznajemy park, odpowiadamy na pytania, na koniec dostajemy nagrody. Dodatkowo w tej strefie dla dzieci mamy też Podlaskie Muzeum Wsi, będą warsztaty, pokaz bartnictwa, jak to kiedyś było, robienie świec z wosku, więc to wszystko w klimacie miodu i tego, co z miodem związane.
Mnie tutaj urzekło na jednym stoisku sprzęt taki no leciwy, jeśli chodzi o sprzęt pszczelarski i Przykuł on moją uwagę. Tutaj dodamy też taką fajną rzecz, że tu jest też, to już nie w sferze pszczelarskiej, ale też są kajaki, jest pole kempingowe, tak, także jest taka pełna baza do tego, żeby te 2 dni bez problemu Państwa spędzić, bawić się, no nie tylko na imprezie pszczelarskiej, ale również na wszystkich innych tego typu wydarzeniach, czy po prostu wasz park odwiedzić.
Tak, jeszcze miejsce samej biesiady miodowej. Jesteśmy na terenie Narwiańskiego Parku Narodowego, ale w miejscu specjalnym. To jest dworek w Kurowie, dworek zabytkowy, siedziba Narwiańskiego Parku i w Parku Przydworskim. Mamy tutaj 10 hektarów zabytkowego Parku Przydworskiego i ta cała przestrzeń to jest 10 hektarów, które możemy wykorzystywać na naszą potrzebę miodziarzy, wszystkiego rzemiosła i tutaj możemy to pokazać, więc ten sam klimat tego miejsca.
Jest właśnie to, właśnie <laughs> chciałem powiedzieć, ukradł mi pan słowo, że klimat jest naprawdę czarujący. Dziś jest bardzo gorąco, a tutaj my się chowamy w starym drzewostanie, jest przyjemnie i tak powiem relaksacyjnie. Ja jeszcze raz chcę podziękować i życzę kolejnych 25 imprez, no i kibicuję, mimo tego, że z daleka.
<laughs> Dziękuję serdecznie.
I pamiętaj, świętokrzyski miód to prawdziwy cud.